Kąpała się we krwi dziewic, które wcześniej podstępem zwabiała do swojego zamku. Uwielbiała torturować ludzi. Podobno odgłosy torturowanych łagodziły jej migreny. Elżbieta Batory. Czy rzeczywiście była tak okrutna? W skrócie, Elżbieta Batory pochodziła z Transylwanii, inaczej z Siedmiogrodu. Była siostrzenicą polskiego króla Stefana Batorego. Podobno pewnego razu, gdy zmyła z siebie resztki krwi ofiary, młodej służącej, zauważyła, że skóra w miejscu zastygnięcia tej krwi jest wyraźnie gładsza i jędrna. Uznała więc, że odkryła eliksir młodości. Postanowiła więc zażywać krwawych kąpieli, rozpoczynając tym samym mordy na masową skalę. Do swoich praktyk stosowała m.in. specjalną klatkę zaopatrzoną w kolce, tak zwaną żelazną dziewicę. Z czasem doszła do wniosku, że bardziej skuteczna będzie krew szlachecka, stąd też postanowiła zwabiać do siebie kobiety wysoko urodzone. To jednak spowodowało, że mówiąc kolokwialnie wpadła, bo zaginięcia arystokratek szybko zwróciły uwagę ponoć nawet samego króla. Elżbieta została skazana na karę śmierci poprzez zamurowanie. Nieprawdopodobna historia, prawda? No to muszę Was rozczarować, bo to wszystko bujda. Legenda krwawej Elżbiety została zbudowana na kłamstwach i pomówieniach. Rodzi się jednak pytanie, komu mogło zależeć, aby aż tak oczernić tę kobietę? Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ród z Siedmiogrodu posiadał ogromny majątek, stanowił tym samym konkurencję dla rodu Habsburgów, a majątkiem tym zarządzała właśnie Elżbieta. Ponadto Habsburgowie byli u Elżbiety zadłużeni, a nie za bardzo po drodze było im, żeby te pieniądze spłacać. Z racji tego, że według ówczesnego prawa majątki osób skazanych za przestępstwa kryminalne ulegały konfiskacie, rozwiązanie problemu niejako leżało na wyciągnięcie ręki. Mało tego, Elżbieta miała jeszcze jednego wroga. Był nim Kościół. Były to czasy kontrreformacji, kiedy Kościół starał się odzyskać dawną renomę po burzliwym czasie reformacji i zwalczał innowierców. A do tej grupy, czyli właśnie innowierców, zaliczała się również Elżbieta. Celem Kościoła było pokazanie, że innowiercy to psychopaci. Kościół wykorzystał fakt, że Elżbieta interesowała się ziołolecznictwem, medycyną, również zabiegami chirurgicznymi, jak wycinanie guzów, a w czasach, o których mówimy, takie kobiety nazywano czarownicami. Tak więc Elżbieta padła ofiarą spisku. Zaobserwuj mnie po więcej historii. Od września ruszam także z korepetycjami, dzięki którym w kilka minut przygotujesz się do lekcji bądź do sprawdzianu.